Cześć, tu Basia Janyga i Przystanek Muzyka. Dzisiaj relaksujemy się w Wiśle, gdzie spotkamy się z Olą Nizio, dziewczyną, która w przepiękny sposób potrafi połączyć muzykę rozrywkową i elementy ludowszczyzny. Zapraszam.
Potokiem cisza płynie w nas i jeszcze będzie, gdy ty w historiach toniesz, ja wypowiadam zaklęcie.
Przez te kilka lat bardzo, bardzo szukałam jakiejś tam drogi, która zadowoli większość słuchaczy, zadowoli moich wydawców, zadowoli moich muzyków. A teraz powiedziałam sobie, że kurczę, jednak miałaś rację w wieku tych 19 lat, że te 19 lat mając, miałaś już idealny pomysł na to, kim chcesz właściwie na tej scenie być.
Zapomnij wszystko, co wiesz o mnie, wszystko. Najczulszy szept, głośny śmiech, moje niepokoje, drżące, śpiące rzęsy. Niech stanie się nowe, jest tak blisko, zapomnij mnie i w niepamięci zobacz.
To, co się wydarzyło przez ostatnie miesiące, to jest absolutnie niesamowite dla mnie, że trafiłam na ludzi po tych, to jest 9 lat. 9 lat walki o jakiś tam właśnie swój głos, o to, że ja mam rację, ja wiem, czego ja chcę. Ja całe życie chciałam tworzyć właśnie taką muzykę i nie mówię tutaj o bieganiu po scenie i tańczeniu kujawiaka cały czas, no bo nie o to mi chodziło. Ja chciałam właśnie tu taki ten sznyt ludowy wpleść między właśnie nowoczesne brzmienia.
Za wodą, za wodą, dziewce wianki plecie, za wodą. Czemu ty, Jasieńku, wianeczków nie plecie, za wodą?
Doceniam prostotę i doceniam mniejsze, kameralne miejsca i spotkania coraz bardziej.
Czyli dobrze jest też czasem spotkać się z zawodą.
Tak, absolutnie. Zdecydowanie zawodu jest najlepiej się spotkać.
Czemu ona oczy za tobą tak goni, za tobą, za tobą?